Proszę Państwa, trzeba sobie zdawać sprawę, że cukrzyca nie boli, nie czekamy na dolegliwości, aż coś nas zaboli, tylko poszukujemy w sobie, czy jesteśmy z grupy ryzyka wystąpienia cukrzycy. Czyli takie osoby z grupy ryzyka to są osoby właśnie z otyłością, z chorobą otyłościową, z nadwagą, z innymi zaburzeniami metabolicznymi, czyli z nieprawidłowym lipidogramem, czy z nadciśnieniem, z chorobami już serca, czy z zaburzeniem zespołu policystycznych jajników, to dotyczy kobiet. Znowu także grupa kobiet, czy wystąpiła w przeszłości jakieś niepowodzenie położnicze, czy było urodzone dziecko z makrosomią, z dużą masą urodzeniową, czyli powyżej 4 kg. No i wreszcie osoby z wywiadu, czyli wywiad rodzinny w kierunku cukrzycy, chorób serca, otyłości, czy wystąpienie w przeszłości.